I'll show you nasty.
Cześć, witajcie, z tej strony Koka.
I Wilas?
I witamy w drugim sezonie pierwszego odcinka Sześciennych Przygód. Już jak widzicie, mam trochę uzbieranych itemów, bo nie chcieliśmy was tym zanudzić, jak zbieram te itemy, początki itd. itp. Mamy tu już trochę wyrównane drzewo, Wilas teraz może mi da wreszcie jedzenie.
Nie.
Ile? Ale to trzeba upiec.
No, trzeba.
No to masz. Ja tu zbierałem drewno. Zabiło mnie w Monster Spawnerze, który jest centralnie koło spawnu w tamtym miejscu.
Właśnie.
I dobra, ja buduję dom nasz. Masz piasku trochę jeszcze?
7. Masz.
Oj. To przetop to.
Lepiej zrób ten, zrób.
Weź, ja zrobię piecyk. Się zrobiłem dwa piecyki, ale to.
Kurde, co ja zrobiłem?
A i zapraszam na drugi kanał. Kanał
Andrzej.
pod tytułem Koka FS. Subskrybujcie ten kanał, jest to kanał naprawdę bardzo fajny.
Jeszcze raz tak powiem, że dostaniesz kopa.
Dobrze.
I jeszcze raz dostaniesz kopa.
Idź pozbieraj trochę piasku, to już nam się noc robi, więc już szybko pozbieraj piasku, żeby zanim się potwory zrespią.
Po piasek?
Szybko.
Już.
Chwileczkę. Bo tu na Skype'ie dzwonią. Czekaj, bo... Aj, dałeś drewno. Dałeś drewno, dałeś. Jak fajnie. Ty w ogóle tyle tego drewna miałeś.
No, uzbierałem. Ja zawsze mam tak, że jak się wkręcę w ścięcie drewna, jak zbieranie, to już nie mogę się oderwać. Tak jak graliśmy wtedy kiedyś bardzo dawno z kamperem, to <laughs> już wszyscy idziemy, idziemy dalej, Wilas, idziemy. Mówię, jeszcze, jeszcze jedno drzewko. Jeszcze, jeszcze jedno drzewko. <laughs> Zaraz pójdę
Potom. Po co?
po tą skrzynię z Monster Spawnera.
Ale nie... To nie tak się robiło. A to zostaw trochę, to się na expi na nich dużo.
No tak, Monster Spawner sam zostawić to tak, to się zrobi fabrykę kości i strzał.
A to i tak umiem robić monster spawner, więc niekoniecznie trzeba.
Wow.
Chciałem zobaczyć, ja zrobię tu krótkie cięcie, żeby zobaczyć, czy wszystko się dobrze nagrywa.
Co?
Chwilka. Dobra, jak zobaczyłem, wszystko się dobrze nagrywa. Nie mam żadnych wątpliwości do tego.
No.
Zrobiliśmy taką 2-3 minutową przerwę. Wilas nazbierał za ten czas mi piasku. Jeszcze coś tam grzebie sobie w tym monster spawnerze. Ja tutaj będę kończył naszą Hawirę. A Hawira jest bardzo potrzebna, dlatego będę robił tą Hawirę.
Znalazłem ten węgiel.
Ja mam tam 19 pochodni.
Koło monster spawnera było.
Co było?
Węgiel.
Fungiel? Fungiel. Fenkiel.
Węgiel.
Fenkiel.
8 węgla.
Mhm, dobra. Oj, co ja zrobiłem? Chwila. Czy ja tego wziąć nie mogę? Odkładam tu te drewno. Chodź z tym szkłem mi do mnie. Oj.
Idę, idę.
No to jak idziesz, to chodź z tym drewnem.
No idę, nie marudź.
No nie marudzę, chodź, bo z tym piaskiem, a nie drewnem, pomyliło mi się. Bo przy ciebie domu nie skończę.
Gdzie ta chatka? A, tam.
By trzeba rozkminić jakieś wejście, to zrobię to może drabinki. Czy nie może? Na pewno.
No, dobra. Przecież ja tu wszedł już.
Z całego...
Aj, aj, aj.
Wiesz, dzisiaj są trzecie urodziny Minecrafta?
Wiem, czytałem.
Też czytałem. Więc życzymy wszystkiego najlepszego.
Tak.
Znaczy ja życzę, a nie Wilas, wiecie.
Spieprz.
Kurde, tylko nie wiem, w którym miejscu mieścić te drabinki. W rogu zrobię drabinki.
Twojej mordzie.
Milordzie.
Też.
Co ty, którędy ty? Czekaj. Nie przekopuj się.
To...
No to już, nie, już namarudź.
Dawaj tu.
Czekaj, bo i tak skaczę.
Ej. Co ty zrobiłeś?
Ja daję tu drabinkę, zobacz. Tu jest drabinka.
O. Gdzie?
To ty mi tu z mieczem wyjeżdżasz. Weź to.
Dalej, bo cię pieprznę.
Zrób tam trapdoor.
Co? Ło!
Bo myślałem, że już spadłeś.
Ej, no prawie, ja mam tylko jedno serduszko, stary. Nic nie mów.
Czekaj, to już może zejdziesz na sam dół, jak już tak będziesz...
Butafonie głupi.
<laughs> No to właśnie.
<laughs>
Ja tak robię aż do samego dołu.
To rób.
To nas będzie potrzeba, więc wiesz.
Miąsko. Yeah.
Już więcej nikt z nami nie nagrywa tej serii. Bo to jest... Żeby nie znowu się nie stało tak jak wtedy, że Wilas ma swoje foszki. No, nie!
No to nie mam foku.
No, tak. Wszyscy pamiętamy, znaczy... No, zabiję się zaraz, bo nie mogę trafić w tą... W te liany, super. Wciskam shift i on ciągle spada.
Do koki, do piekła.
Nie, weź już tego nie śpiewaj. Bo to jest denerwujące strasznie.
Tak?
Tak!
To fajnie.
Teraz ciągle będziesz to śpiewał.
No. <laughs>
Ej, te drabinki. Mam 37 drabinek. Zrób trapdoor. Te drabinki się marnują, ale ich się nie stawia się ich.
Co mam ci zrobić?
Oj. Dobra, już są drabinki zrobione.
Jak się to robiło gówno?
Jak drzwi, tylko przewrócone, jak szkło. O, przepalasz, dziękuję.
Nie, jak szkło, nie, głupi jesteś.
Tak jak się robi te szkło płaskie.
Nie.
Tak, jak się robi te szkło płaskie, tylko że z drewna. Ja mogę zrobić, bo mam jeszcze...
Nie, ja zrobię, ja zrobię.
Dobra. Oj, oj, oj. Pomyliłem się.
Ło! Kurde, włączyła mi się muza.
<laughs> Puść, to widzowie sobie posłuchają. Puszczaj. A to jest ta fajna, co mi się podobała, ty mi jej nie chcesz wysłać.
Tak.
O ty. Dobra, widzowie usłyszą, to mi powiedzą w komentarzach.
Nie. Mi jest potrzebny do filmiku.
Ja ci tak tego nie użyję, no.
Nie mam pewności.
Zaufaj mi, znasz mnie bardzo długo.
Co?
Zrobisz ten trapdoor w końcu, czy nie?
Tak, już robię.
Wiesz, już się dzień robi.
Nie.
Robi się dzień.
Dawaj 6 tego drewna. No już sobie wezmę.
Masz.
No.
Dobra, masz pomysł na sufit?
Traktor. Co?
Masz pomysł na sufit?
Nie. A ty? Żeby zrobić trapdoor, trzeba jedną drabinkę usunąć.
No to usuń.
Wiesz o tym, prawda?
To usuń.
Nie wiesz. Suń dupę. Suń dupę.
No.
Co robisz, bakłażanie? Ja idę polować.
No fajny, mam pomysł na ten. Nie idź, bo i tak już... Gdzie jest całe drewno?
Służyłeś?
Oj, co ja zrobiłem? Ostatnie drewno przerobiłem na deski. A, bo to ma być z desek. Zapomniałem, ale...
Mama mnie woła.
A co tak mało? Dobrze było tego więcej. Las. Weź tam trochę drewna nakop, ale tak mało.
Co?
Nie wpędź się w ten trans, tylko tak mało, no. Tak wiesz, jak mało, no.
Mhm.
Właściwie już nie musisz. Wystarczyło mi, zostało mi ostatnie.
A i tak nakopię trochę.
Ale już skończyłem ten sufit. Skończyłem wszystko. Czekaj, raz,
Kurde, taka fajna...
dwa, trzy, cztery. Ten w trapdoor, ten fajny spadł.
Hej, mała, chcesz ze mną pokopać cobblestone'a? <laughs>
No.
No idź.
A ty nie.
A ty, mała, lepiej idź gdzieś daleko. To nie było do ciebie. To do tej drugiej.
Teraz już możesz wracać.
Co?
Już możesz wracać.
Chwila, kopię.
No nie.
Ścinam. Jak ja lubię te dżunglowe drzewa, one są po prostu świetne.
No bo już...
Tyle ich jest, tego drewna. Niedługo będzie można robić kakao.
O.
Kakaowe oko.
<laughs> Wiesz, o co z tym chodzi?
Wiem.
To nie musisz mówić. <laughs>
Kakaowiec.
Kakaowe oko. Pierwsze, jakie skojarzenie przyszło mi na myśl, to wiesz co.
Wiem co.
<laughs>
Zbereźniaku ty.
Dobra, wracaj do domu, chcę odcinek kończyć.
Tak.
No. Jak już jest pierwsza noc, pierwszy dzień, pierwszy domek. Dobra, widzimy Wilasa. No to ja kończę odcinek.
Nie, czekaj na mnie, już. Już idę.
Kończ to drzewo. Dobra, no to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie.
Ocenię.
Żółty magiczny guziczek na ten kanał i na ten drugi kanał w polecany.
Jezu. I na Wilasa kanał.
I na Wilasa kanał też. No to cześć, trzymajcie się.
Na razie.
Na razie.
Yo.
Pamiętajcie o urodzinach Minecrafta.